Radujmy się sobą, mój miły, chodźmy się przejrzeć w Twojej piękności na górę i na pagórek, gdzie rozlewają się wody przejrzyste. I wejdźmy w puszcz ostępy cieniste.
Siostry i bracia, bardzo serdecznie Was witam na kolejnym spotkaniu na podstawie pieśni duchowej świętego Jana od Krzyża. I dzisiaj zanalizujemy strofę 37. Już bardzo daleko jesteśmy w tych naszych rozważaniach. W sumie jest tych strof 40, czyli jesteśmy już właściwie u kresu. Te strofy ostatnie od 36 do 40 opisują już nie tylko stan zjednoczenia duszy z Bogiem tu na ziemi, ale równocześnie to wszystko, co nas czeka w niebie. Właściwie one już opisują niebo. I dzisiaj ta strofa 37, którą zanalizujemy, jest także opisem stanu w Królestwie Niebieskim, aczkolwiek już tu człowiek może w tym jakoś uczestniczyć, chociaż oczywiście nie widzi jeszcze Boga twarzą w twarz. Jest to bardzo piękna strofa, naprawdę tak cudowna. Jak mogę coś osobiście od siebie dodać, to jest to jedna z tych, które lubię najbardziej. I zobaczymy, że rzeczywiście jest bardzo piękna. We wprowadzeniu do tej strofy czytamy tak, cytuję. Jedną z głównych przyczyn, dla której dusza pragnie rozstać się z tym życiem i być z Chrystusem, jest ta, że pragnie ujrzeć Go twarzą w twarz i zrozumieć samą istotę Jego niezgłębionych dróg i wiecznych tajemnic Jego wcielenia. To będzie bowiem niemałą cząstką jej szczęśliwości. Sam Chrystus Pan bowiem wyraża to w Ewangelii świętego Jana, mówiąc do Ojca: a to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego Boga, prawdziwego i tego, któregoś posłał, Jezusa Chrystusa. Koniec cytatu. Kiedy słuchamy uważnie tego wprowadzenia, to widzimy, że rzeczywiście ono jest takim wstępem do Królestwa Niebieskiego, że dusza pragnie rozstać się z tym życiem, Pragnie Boga ujrzeć twarzą w twarz. I jeszcze tu jest cytat z modlitwy arcykapłańskiej Chrystusa, że to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga. Na tym polega życie wieczne, aby Go poznawać, aby już twarzą w twarz oglądać Go, chłonąć Go, być całkowicie w Nim zanurzonym. I teraz po tym wprowadzeniu przeczytajmy strofę 37. Cytuję. A potem na wyżyny w skaliste groty pójdziemy, które w ukryciu są osłonione. I tam w ich wnętrze wszedłszy tajemnicze, soku granatów pić będziem słodycze. Koniec cytatu. Tak brzmi ta strofa 37. Może jeszcze od razu przeczytajmy początek objaśnienia. Cytuję. Jednym z powodów najbardziej pobudzających duszę do wejścia w gęstwinę Bożej mądrości i do głębszego poznania piękna mądrości Bożej jest pragnienie zjednoczenia swego umysłu w Bogu przez poznanie tajemnicy wcielenia. Jest to bowiem mądrość najwyższa i najsmakowitsza ze wszystkich dzieł Bożych. Mówi tu więc oblubienica w tej strofie, że w chwale, gdzie zobaczy Boga twarzą w twarz, złączy się z ową boską mądrością, z Synem Bożym i pozna wówczas wzniosłe tajemnice Boga człowieka. Tajemnice owe należą do najwznioślejszych, jakie kryją się w Bogu, tak jak na przykład Jego sprawiedliwość, miłosierdzie, mądrość, potęga, miłość i tak dalej. Koniec cytatu. Zastanówmy się nad tym tekstem, który usłyszeliśmy. Życie wieczne polegać będzie na poznawaniu tajemnic Bożych. Jan na pierwsze miejsce wyciąga tę największą tajemnicę, przynajmniej która została nam objawiona, obok tajemnicy Trójcy Świętej, tajemnicę wcielenia, że Bóg, który jest nieskończony, doskonały, przyjął ludzką naturę. I pisze, że poznanie tej tajemnicy, która jest nieskończona, nieogarniona, będzie treścią naszego szczęścia. Mówi, że jest to mądrość najwyższa, najsmakowitsza, że ten Bóg przyjął ludzkie ciało, że to ludzkie ciało złączyło się z boską mądrością w Synu Bożym i to będzie przedmiotem naszego poznawania.
I po tej zapowiedzi Jan przechodzi do szczegółów. I tutaj zacytujmy dwa pierwsze wersy tej strofy 36. A potem na wyżyny w skaliste groty pójdziemy. Co to znaczy? A potem na wyżyny w skaliste groty pójdziemy. Tutaj istotne są dwa słowa. Skaliste oraz groty. Jeżeli chodzi o ten przymiotnik skalisty, no to on oczywiście pochodzi od rzeczownika skała, a jak pisze święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, skałą jest Chrystus. I także Jan o tym mówi. Skałą jest Chrystus. To będzie przedmiotem naszego poddania. Ta skała, na której oparło się nasze życie doczesne i wieczne. Wcielenie to jest skała, na której właściwie oparte jest wszystko w naszej wierze. Gdyby nie było przyjścia Chrystusa, Syna Bożego w ludzkim ciele, no to nie mielibyśmy się na czym oprzeć. To jest ta skała. A jeżeli chodzi o groty, no to słowo już wymaga większego wyjaśnienia. Posłuchajmy, co tutaj Jan pisze. Cytuję. Wysokie groty w tej skale są to owe wysokie, wzniosłe i głębokie tajemnice mądrości Bożej w Chrystusie. Owe tajemnice kryją się w hipostatycznym zjednoczeniu natury ludzkiej ze Słowem Bożym i odpowiadającym mu zjednoczeniu ludzkości w Bogu. Słusznie nazywa je dusza wysokimi grotami, wysokimi z powodu wzniosłości tajemnic, a grotami z powodu głębi mądrości Bożej w nich. Głębokie groty mają zwykle wiele pieczar i zakamarków. Podobnie również każda tajemnica Chrystusa jest pełna głębi i mądrości i kryje w sobie wiele skrytych sądów Jego. Koniec cytatu. Zastanówmy się, bo tutaj właśnie w tych szczegółach tkwi piękno tej strofy. Bo to, że będziemy poznawać Chrystusa, że On jest naszą skałą, że na Nim jest oparte wszystko, co istotne w naszym życiu, to wiemy. Ale teraz Jan przechodzi do szczegółów i posługuje się obrazem groty.
Wyobraź sobie, że wchodzisz do groty, która jest najpiękniejsza na świecie i nikt jej jeszcze nie odkrył. Masz odpowiedni sprzęt, światło i wchodzisz do środka. I co widzisz? No ta grota jest niezwykle wysoka, jest także niezwykle piękna, jakieś stalagmity, stalaktyty, tu jakieś korytarze. No człowiek stoi zdumiony i patrzy na to niesamowite piękno, które jest ukryte w głębi. Nikt go do tej pory nie odkrył. I każda z tych przestrzeni w tej grocie, przesuwając się i ukazując jeszcze pod innym kątem światła, coraz bardziej odkrywa to piękno. I to jest obraz piękna Syna Bożego. Wyobraź sobie, że tą grotą jest Syn Boży, ale do tej groty prowadzą różne wejścia, właściwie nieskończona ilość wejść i każdy wchodzi z innej strony i każdy widzi coś innego i każdy jest zachwycony, ale wszyscy są wewnątrz. Bo jak mówi święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, wszyscy stanowimy cząstkę ciała Chrystusa. A zatem każdy z nas jest jakąś częścią Jego ciała. I przy pomocy tej groty można sobie jakby wyobrazić, że każdy z nas jest zanurzony w Chrystusie, ale wszedł do Niego jakby z innego punktu widzenia i widzi jakieś inne piękno. Pozwólcie, że tutaj posłużę się takim tekstem rekolekcji ze świętym Janem od Krzyża Constant Tonnelier. I on pisze właśnie w odniesieniu do tej strofy 37 takie słowa, które jeszcze lepiej to wszystko ujmują. Posłuchajmy. W Tobie, o Jezu, Synu Maryi, Dziewicy, Matki Bożej, są jednocześnie zarówno wysokość i głębokość, jak i Twoje człowieczeństwo, jak rzeczywistość Twojego wcielenia. Piękno Twojej twarzy, Twojego spokojnego oblicza i przenikliwego spojrzenia, które nie bada ani deformuje, lecz zaprasza do spotkania, odsłaniając swoją głębię miłości.
Twoje ręce, tyleż razy kładzione na małe dzieci i chorych. Twoje słowa, które dźwięczą w moich uszach, Twoje stopy, które przemierzały naszą ziemię, aby przychodzić do ubogich, wydziedziczonych z życia, ale także, aby przynieść wszędzie orędzie miłości. Wysokość i głębokość Twojego człowieczeństwa, zniszczonego przez niesprawiedliwy wyrok. Oblicze miłości święte i zniekształcone. Wysokość i głębokość tego uwielbionego człowieczeństwa, kiedy Ojciec, przyjmując Twoją synowską miłość na krzyżu, okazał Ci swoją miłość ojcowską w zmartwychwstaniu o poranku wielkanocnym. Jesteś arcykapłanem łączącym ziemię z niebem. O święte człowieczeństwo Chrystusa, zachwycasz mnie w Twoim zmartwychwstałym bycie. Koniec cytatu. To jest właśnie poznawanie wcielenia Chrystusa. Przecież każdy z tych apostołów, każdy z ludzi, którzy szli za Jezusem, Maria Magdalena, Nikodem, w pewnych okresach też przychodził do Niego. Każdy widział Go pod jakimś innym aspektem, inaczej Go rozumiał. Patrzył na Jego oblicze, ale każdy wyczytywał w Nim coś innego. Ale oni wszyscy byli w ludzkim ciele. Teraz w Królestwie Niebieskim nie ma jakichś ziemskich ograniczeń i można się wpatrywać w to człowieczeństwo Chrystusa, co jest kluczowo ważne, że to człowieczeństwo zostało wyniesione do wieczności. Chrystus w wieczności jest ze zmartwychwstałym ciałem, z ranami, które ciągle są jakby niezagojone, byśmy tak po ludzku powiedzieli, z tym sercem otwartym dla każdego. I to poznawanie tego człowieczeństwa jest źródłem nieskończonego szczęścia, bo człowiek ma już wtedy inne oczy, ma inne podejście, ma pełnię poznania, na ile tylko to jest możliwe oczywiście, i każdy trochę inaczej go poznaje. Tak jakby był właśnie w innym miejscu tej groty. Posłuchajmy, co dalej mówi Jan. Cytuję Jan od Krzyża. Ileż to rzeczy można odkrywać w Chrystusie, który jest jakby ogromną kopalnią i mnogimi pokładami skarbów, w które choćby się nie wiem jak wgłębiano, nie znajdzie się ich kresu i końca. W każdym zaś zakątku tych jego tajemnic napotkać można tu i tam nowe złoża, nowych bogactw, jak to wskazuje święty Paweł, mówiąc, że w Chrystusie ukryte są wszystkie skarby mądrości. Koniec cytatu.
Ten cytat ze świętego Pawła pochodził z listu do Kolosan. Widzimy zatem, że ilość skarbów duchowych w Chrystusie jest nieskończona. Ilu świętych było przed nami, a każdy pod jakimś innym aspektem poznał Chrystusa. I jakby złożyć te wszystkie poznania, to one i tak nie dają pełni prawdy o Chrystusie. Zawsze jest jakieś jeszcze inne wejście do tej groty, jakaś inna przestrzeń. Być może, <laughs> nie wiemy, ale ta wieczność będzie też polegała na tym, że będziemy się dzielić między sobą tym, co w Chrystusie odkryliśmy i ciągle będziemy odkrywać nowe piękno, bo to jest przecież nie tylko człowiek, ale także Bóg. Posłuchajmy jeszcze drugiego fragmentu z tych rekolekcji ze świętym Janem od Krzyża, Constant Tonnelier. Pisze tak, cytuję. Od tego całościowego odkrycia, które zadziwia mnie już u samego wejścia, zapraszasz mnie do stopniowego wejścia w szczegóły. Mądrość, która jak płodne źródło karmi tę ukrytą kontemplację, jest mową czystego ducha do czystego ducha, mową Boga do człowieka. Pouczasz mnie, że nigdy nie odkryję Ciebie całego. Jesteś tak wielki, grota całkowicie przekracza to, co moje spojrzenie może odkryć z Ciebie. Prawdziwie jesteś otchłanią do zgłębiania. Zachwyca mnie również to, że nikt nie odkryje całego Ciebie, lecz dajesz każdemu postrzegać odrobinę Twojej tajemnicy. Zanurz mnie w Tobie, ukryj mnie w Tobie, przemień mnie w Ciebie. Koniec cytatu. Tak, to są właśnie te treści, które przed chwilą też mówiliśmy, że nie odkryjemy nigdy do końca tej niezwykłej tajemnicy, chociażby tej jednej wcielenia. A ile jest takich tajemnic w Bogu? Jest to naprawdę coś pięknego, ta strofa 37, jeżeli się w nią wgłębimy, tutaj troszeczkę swoimi słowami staram się z wami dzielić, ale warto wrócić i czytać to, co Jan od Krzyża w tym komentarzu też tam pisze. Jak te groty powoli się odsłaniają. Kiedy wchodzimy do środka, to jeszcze nie mamy obrazu całości, oczywiście nigdy go nie będziemy mieć, ale im bardziej się zanurzamy, tym bardziej widzimy Że właśnie tutaj jest miejsce kontemplacji. Czysty duch przemawia do czystego ducha, duch Boży do ducha ludzkiego i poucza go o tym wszystkim, co stanowi treść życia Bożego. I teraz jeszcze zastanówmy się nad jedną rzeczą. Czy chodzi tylko o to, żeby się zachwycać, żeby tak stanąć i pomyśleć, ale tu jest pięknie? Czy chodzi tylko o tylko? <laughs> No taki zachwyt to myślę, że to jest wystarczająca treść na całą wieczność. Ale okazuje się, że nie tylko. Nie tylko chodzi o ten zachwyt, ale ten zachwyt prowadzi gdzieś dalej, krok dalej. I posłuchajmy, co Jan od Krzyża tutaj pisze. Jedno zdanie, tylko takie kluczowo ważne przeczytam. Cytuję. W te groty, to znaczy w Chrystusa, pragnie rzeczywiście wejść dusza, aby się tam zanurzyć, przeobrazić i dobrze upoić w miłosnej ich mądrości. Koniec cytatu. Czyli celem jest nie tylko zachwyt, ale zanurzenie się i przeobrażenie w Chrystusa. Czyli chodzi o miłość. Tak jak w relacjach międzyludzkich, jeżeli powiedzmy dwie osoby się kochają, narzeczeni w takiej pięknej miłości narzeczeńskiej, no powiedzmy są zachwyceni sobą i to jest jak najbardziej słuszne i piękne. To nie chodzi o to, żeby tylko na tym zachwycie poprzestać, tylko żeby teraz się zjednoczyć w miłości, żeby doszło do małżeństwa, żeby doszło do tej wymiany miłości, do tej pełni zjednoczenia. I dlatego w tych grotach, gdzie człowiek jest wprowadzony w te groty, nie chodzi tylko o podziwianie piękna Bożego, ale przemianie w Boga, całkowite w Nim zanurzenie i przebywanie w miłości. Bo Bóg pragnie być kochanym. On kocha nas nieskończenie. Jest pięknem nieskończonym, ale też jest dobrem nieskończonym, czyli miłością nieskończoną. Zresztą posłuchajmy dalej, co mówi Jan od Krzyża. Cytuję. Mówi dusza, że pójdziemy tam razem, to znaczy i ja, i umiłowany, by dać poznać, że tego dzieła nie dokonuje ona sama, lecz oblubieniec nią pospołu. Mówiąc, pójdziemy tam, chcę powiedzieć, tam się przeobrazimy, to znaczy ja w ciebie przez miłość. Koniec cytatu.
Tak, to jest właśnie ta miłość, o którą tutaj chodzi. Dusza idzie razem z Chrystusem. Ona sama nie potrafiłaby wybrać drogi do tego zjednoczenia. Oblubieniec ją prowadzi po to, żeby ją przeobrazić. Mówiąc, pójdziemy tam, chcę powiedzieć, tam się przeobrazimy, to znaczy ja w Ciebie przez miłość. Tak, bo wcześniej Bóg przeobraził się w człowieka poprzez wcielenie. I teraz odpowiedzią człowieka jest to, że on przeobraża się w Boga przez uczestnictwo, ale to Chrystus go przeobraża w siebie. No, poznanie Chrystusa prowadzi zatem ostatecznie do stopienia się w miłości i do przeobrażenia się w Niego. Zanurzenie się w miłości, w tej pełni szczęścia, to jest treść naszej wieczności. To jest treść naszej wieczności już tu na ziemi. My tej groty jeszcze nie widzimy twarzą w twarz, to znaczy tego Chrystusa, ale On jest. Jesteśmy w Jego mistycznym ciele, w Kościele, połączeni jeden z drugim. I to kiedyś będzie nam objawione, co to znaczy, jak ujrzymy to rzeczywiście już bez zasłony. Przeczytajmy jeszcze raz tę strofę i skupimy się jeszcze na ostatniej linijce. Strofa 37 jeszcze raz. A potem na wyżyny w skaliste groty pójdziemy, które w ukryciu są osłonione, i tam w ich wnętrze wszedłszy tajemnicze, soków granatów pić będziem słodycze. Tak brzmi ta strofa. I teraz zastanówmy się, co to znaczy, że będziemy pić sok granatów. Jan od Krzyża tłumaczy to w następujący sposób. Cytuję. Sok granatów, którego, jak mówi oblubienica, kosztować będą ona i oblubieniec, jest to używanie i rozkoszowanie się miłością Boga. Ze wszystkich wspaniałości i wielkości Boga udzielanych duszy spływa na nią jedno używanie i rozkosz miłości. I to jest ów napój Ducha Świętego. Koniec cytatu. Tak, czyli w tej miłości dusza otrzymuje coś najpiękniejszego.
Takiego, co napełnia jej wnętrze. To jest ukryte pod tym obrazem sok granatów. I tutaj chodzi ostatecznie o to, że to jest napój Ducha Świętego. Sok z granatów symbolizuje napój Ducha Świętego. Bo kim jest ten Duch Święty dany nam przez Ojca i Syna? To są strumienie wody życia. To są te strumienie, które nie tylko obmywają nas, ale także poją, stanowią napój. Napój ma tę właściwość, że rozchodzi się po całym ciele. Bez napoju nie można żyć. Dłużej człowiek wytrzyma bez pokarmu niż bez napoju. I tym napojem jest Duch Święty. A zatem, jeżeli dusza wejdzie całkowicie w tę grotę, którą jest Chrystus, zostanie napojona sokiem z granatów. Wyobraźmy sobie coś takiego, że jesteśmy w tej grocie, że tak po prostu już jesteśmy zachwyceni i otoczeni tą grotą, że wydaje się nam, że już nic więcej nas piękniejszego spotkać nie może. Ale oto przed nami otwiera się jakieś źródło, jakieś podziemne jezioro i okazuje się, że kiedy zaczynamy pić, to jest najpiękniejszy napój, najbardziej smakowity, najbardziej posilający. I to jest właśnie ten napój Ducha Świętego. Zanurzeni w Chrystusie zostajemy obdarzeni pełnią Ducha Świętego. No, myślę, że teraz chyba rozumiemy, dlaczego ta strofa jest taka piękna. I to, co tutaj Jan od Krzyża nam odsłania, to są już absolutnie najpiękniejsze, najcudowniejsze treści chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo ma coś niezwykle pięknego do zaoferowania człowiekowi. Przedstawiać coś takiego, to każdy powinien wiedzieć. To jest właściwie cel naszej drogi. Ludzie żyją, nie wiedzą, jak piękne może być to życie i tu na ziemi, a przede wszystkim tam w wieczności. Także dziękujemy Janowi za to, co nam odsłonił w całej pieśni duchowej, a dzisiaj szczególnie w tej strofie 37. Dał nam obraz nieba i że to niebo nie jest jakąś fantazją, tylko to jest rzeczywistość. Rzeczywistość potwierdzona przez człowieczeństwo Syna Bożego, przez Jego przyjście w ciele, przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. On nam otworzył drogę do takiej groty. Wyszedł z groty.
po swoim zmartwychwstaniu. Otworzył nam, my możemy teraz tam wchodzić, a każdy ma jakąś inną drogę i inną przestrzeń do odkrywania. I z tymi myślami teraz pozostaniemy na modlitwę. Zanurzymy się w tej grocie naszą wiarą, naszą miłością i tak w ciszy oddamy się Jezusowi, a On z pewnością napoi nas sokiem granatów, to znaczy napojem Ducha Świętego.
Radujmy się sobą, mój miły. Chodźmy się przejrzeć w Twojej piękności na górę i na pagórek, gdzie rozlewają się wody przejrzyste. I wejdźmy w puszcz ostępy cieniste, a potem na wyżyny w skaliste groty pójdziemy, które w ukryciu są osłonione. I tam w jej wnętrze wszedłszy tajemnicze, soku granatów pić będziem słodycze.